Miażdżyca nie jest chorobą, która spada na nas jak grom z jasnego nieba. Niestety jest tak, że na zmiany miażdżycowe pracujemy zwykle całe nasze życie. Pracujemy oczywiście w cudzysłowiu, co gorsza zwykle nie mamy świadomości, jak duży wpływ chociażby to, co jemy i to, jak żyjemy, może mieć na stan naszego organizmu, zwłaszcza właśnie na miażdżycę. Dodatkowo należy stwierdzić, że miażdżyca to jest taki trochę niechciany gratis, który otrzymujemy od innych chorób cywilizacyjnych, które nas trapią. Przede wszystkim dwie wysuwają się tutaj na czoło. Jedna to jest dyslipidemia, a druga to jest nadciśnienie. Zacznijmy sobie od dyslipidemii. Generalnie lekarze bardzo często straszą nas za wysokim cholesterolem w naszych żyłach i tętnicach. I najczęściej jest to ten parametr, który zwykliśmy lekceważyć, a jest to niestety błąd. Otóż przyjrzyjmy się w ogóle temu, o co chodzi z całym lipidogramem. W ramach lipidogramu mamy wyszczególnione kilka pozycji, m.in. cholesterol całkowity, cholesterol HDL i cholesterol LDL, czyli tak naprawdę lipoproteiny transportujące. W uproszczeniu mówiąc, te lipoproteiny HDL transportują to, co złe z różnych rejonów naszego organizmu do wątroby i do wyrzucenia. Dlatego im wyższy poziom HDL-u, tym lepiej. Ten typ cholesterolu nigdy nie odkłada się w naszych żyłach i tętnicach. Nigdy w blaszce miażdżycowej nie znajdziemy HDL-u, więc jest to dobry cholesterol. Ważne jest, żeby jego poziom był odpowiednio wysoki. Drugą frakcją lipoprotein cholesterolowych jest cholesterol LDL. To z kolei taka ciężarówka, taki transporter, który rozwozi po całym naszym organizmie cholesterol, trójglicerydy i inne substancje. I tutaj pojawia się problem, bo LDL zawsze znajdziemy w blaszce miażdżycowej. Co więcej, znajdziemy tam też tłuszcze, czyli właśnie to, co przede wszystkim LDL transportuje do różnych komórek naszego ciała w postaci trójglicerydów. Otóż trójglicerydy, czyli kolejny wskaźnik, który widzimy na całym lipidogramie, to właśnie te trójglicerydy, które są de facto tłuszczem. I teraz im więcej będzie trójglicerydów w naszym organizmie, tym siłą rzeczy więcej będzie musiało być tego cholesterolu LDL, żeby mógł przetransportować te trójglicerydy. Tak więc tak naprawdę to, co przede wszystkim powinniśmy zrobić, to obniżyć poziom trójglicerydów. Wraz z obniżeniem poziomu trójglicerydów na co dzień we krwi jest duża szansa, że również obniży się poziom cholesterolu LDL. Czyli ostatecznie rzecz biorąc, chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, żeby tych lipoprotein LDL i trójglicerydów było jak najmniej w naszym krwiobiegu, no żeby po prostu nie zwiększać ryzyka, że zacznie się gdzieś w tych żyłach i tętnicach nam ten LDL i te trójglicerydy osadzać. To trochę tak jak z deszczem. Im większy deszcz, tym większe ryzyko powodzi. I tak samo jest tutaj. Im wyższy poziom LDL-u, im wyższy poziom trójglicerydów, tym większe ryzyko, że zacznie odkładać się blaszka miażdżycowa. Słówko jeszcze o tym, jak my możemy wpłynąć na to, żeby ten poziom trójglicerydów był niższy. Oczywiście będziemy w dalszej części mówić szczegółowo o tym, co jeść, żeby właśnie te trójglicerydy były jak najniższe, ale teraz zobaczmy, jak wygląda ten proces pojawiania się trójglicerydów w naszym krwiobiegu.